Kamera, kamera. Kamera, kamera. Podnoszę się, tak. Jestem dobrym ziomkiem, dlatego tu robię ten rap. Bo to rap mnie chce, ta cała energia mówi mi, że mam tu cisnąć. Ej, wjeżdżam tutaj kurwa pod kamerą w czapce. Jestem sobie tu ubrany kurwa w masce, ej. Szybko wysiadam i wychodzę, robię to, co mam zrobić, no i z powrotem kurwa tutaj wożę, spierdalam tak szybko, jak tylko mogę, już mnie nie ma auto. Wyjebane, no i kurwa siema, teraz jestem tutaj na nowo, kolejny ten track, chyba mam coś z głową. Może to jest po prostu ten natłok myśli, że kurwa tutaj myślę. I myślę tak dużo, że nie potrafię myśleć, dlatego tutaj lecę, no i musisz mnie tu słyszeć, chyba cię boli to, że mam kurwa tutaj wielkie jaja i gardzę tobą, no bo jestem tutaj Grzesiek, no i jebać cię kurwo, no bo jestem tutaj kurwa Grzesiek, ej. Kurwę przed Grześkiem tu skreśl, no bo nie jestem tu kurwą żadną taką jak ty, cześć, dlatego tu lecę w rapie, no i każdego mam tu na cześć i tu każdy mówi, że mnie zna, a ja go nie, ej. Kurwo, kup se klej i go wdychaj, bo zaraz puszczę bąka, no i też se go tu powdychasz. Lecę sobie kurwa pod kamerą znowu, tutaj się nagrywa ten teledysk, no jest dobrze w chuj, no i chyba maskę sobie założę, no bo po co mam tu kurwa wyświetlać się z ryjem, Boże, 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 Bożenko, kurwa tutaj lecę kurwa, ale nie już ręką, bo nie piszę na tych kartkach, tylko z głowy lecę freestyle kurwa o matka. Tego kolegi pyta się, czy ją wyrucham, mówię nie dzięki, nie będę tu takim chujem, ale kurwa tutaj wdzięki. Pokazała mi i wziąłem to do ręki, kurwa znowu tutaj piszę, ale dalej nie na kartce, tylko kurwa w brudnopisie robię taga sobie i wrzucam na ścianę. Jebać kurwa. Nie wiem, co za długo się tu skupiam, więc tu lecę od nowa, zmieniam sobie flow, no i kurwa zeruję browar. Książęce jest na stole, lecę, jestem tu księciem, zaraz będę kurwa królem, ale na to przyjdzie czas, dobrze wiesz, dlatego tu czekam i kurwa skilluję skill. No bo kurwa one shot, one kill, one man army. I don't know anything about it. Tutaj kolejna ta zwrota, ja tu kurwa już czuję, jak kasuje się flota, dlatego tu kurwa tasuję tu koką, ale jej nie wciągam, no bo wejdzie za drogo, dlatego tu nawijam se kurwa na krysztale, tutaj dobrze się bawię, no i jest wspaniale, tutaj wersy takie kurwa, że zaraz coś odpalę i to raczej Marlboro Gold kurwa robale.
Zgniatam pod butem, a to jesteście wy i jest super, no bo nie ma tutaj przeciwnika dla mnie, bo w rapie tutaj zjadam wszystkich, no i tutaj bardzo ładnie, nawet się nie zastanawiam nad tym, to po prostu kurwa z mojej duszy leci kurwa ładnie. Jest tak jak zawsze, no bo kurwa jestem w czapce, Grzegorz B w czapce albo bez, to już wiesz, dlatego tu lecę po swojej i kurwa zgarniam cash, lecę, to robię, to muszę, a najwyżej wyjdzie to. Będę po prostu top 1 w Polsce ziom, no i na świecie international one, no bo mam takie ambicje, żeby być number one, dlatego kurwa tutaj to zaczynam, no i robię to już trochę dłużej niż sam myślisz, brat, ej. Każdy ten kawałek jest najlepszy dla niej. I znowu mnie słucha, choć jesteś wkurwiony, że kurwa widzisz, że słucha. Ona tu mówi, że to się samo kliknęło jak spała i kurwa cały jej album przesłuchała. Ona mówi, o Jezu, jaki ten Grześ. Ona mówi, o Jezu, muszę kurwa jego kutasa tu zjeść. No i kurwa po prostu wystarczy, że powiem, że cześć. Jestem Grześ. Grześ.